Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Zak i witam was w kolejnym materiale z Unturned z mapki L Elver na Easy. Dzisiaj jakieś tam e, przebitki ze strzelanek, jakaś tam horda, openingi boxów. Jeżeli spodoba wam się ten odcineczek, pamiętajcie, żeby udostępnić się znajomym, żeby trochę rozgłosu to zebrało, bardzo mi to pomoże, a również będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie zostawić również suba, jeżeli wam się spodoba, oraz lajka, także nie przedłużając, zapraszam do materiału.
To dopiero się lutuje. A, dostałem.
Plecy.
Za drzewem chyba, za drzewem, no. Leczę się.
Aj. Ja nie zdążyłem.
No niestety, no gonili mnie przez całą mapę w ogóle. Naprawdę, przez całą mapę mnie gonili.
Zabiłem chłopa stickiem.
A ty go zabiłeś.
No.
A ty jestem i myślałem, że on cię tepnij, bo oni mogą...
Mam broń, mam broń, mam broń.
Go!
Debilem, dobra, okej, e, fajnie, dalej. E, a...
Dobrze, ja idę im na plecy. Mam chłopa stika.
Dobra.
Pierdalam.
Cofnij, cofnij.
Typy idą i typy idą do ciebie w dwóch, dwóch, dwóch. Tiki chyba mają. Zabiłem?
Zabijam.
Dobrze! Magenta kryształy! Właśnie, wycofajmy stąd. Nie ma co się z nimi bić, bo stracimy to jeszcze. Dobra, zajebiście. Już wie, wywalamy stąd, wywalamy stąd, idziemy, tak.
Mhm, idę, idę.
Chodź, idziemy z tej miejscówki.
Dobra.
Gdzieś pod... Jest chłop! Plecy masz! Śmieciu, co ty kurwa podchodzisz mi ziomka na plecy? O, dobrze.
Nie żyję.
O, wywaliłeś mu kurwa pełne ciosy, co?
No. Dobra, już wiem. Kurwa.
A, parkour.
Speeda nie mam. Typ. Poczekaj, nie mam shotguna. Prosto. Nie żyję.
Dobrze, Frajersona.
Widzę typa.
Na nas da daleko z shotgunem cwela. Tęskniłem za tą blachą. Spoko, nie wychylaj. Dopiero wychylaj, jak widzisz. Weź, bo może jeszcze drugi być.
Mm. Możesz? To?
Patrz, ma. Możesz zasłonąć się nie bić, bo ja bym na przykład szukę dał.
Mogę ci zaoferować... E, patyk.
O, to przeszli to tam.
Jest typ! Ale...
Ziomek, co mi skoczył na łeb.
C! Uuu!
O! Co tego miał?
Kolejna część do sentry.
Czemu? Albo kill. Się mogą wziąć od dupy strony ciągle.
Ty. Pa.
Chłop nie wie, chłop nie wie. Chłop nie wiedział. Jeszcze... O, o, o! Zocku!
Let's go! O kurde.
O! O nie.
Kurwa. Nie, to jest jakiś noob.
Dwóch, dwóch.
Aha.
Się bije chyba, co? Halo.
Poczekaj.
Bijecie chłop. <laughs> Że chłop z pistoletem ci nic nie zrobił. Ja nie mam... A, mogę ich dojechać, tylko strzelę do nich. Jebany co, więc wyjebał. To jest tak, wierzę w ciebie. Dobrze?
Nie, drugi.
Ajajaj.
Dobra, wy tu w trójkę jesteście, <laughs> dobra.
Chyba ilu was?
Nasz, no. Tak, tak. Trzech. Tylko.
Dobra, idę jako ogień, taki wiesz. <laughs> Jako wabik.
Tarcza. Wzywa.
Ta, <laughs> tarcza szmata.
My... Po, dru po drugiej stronie chłop był ochrony.
Nie ma ich.
Zamknij mordę.
Co jest?
<laughs>
<laughs> Co jest? No są wziąć chyba. O, jest chłop! To nie oni, jest bot.
A, Los Santos Poris de... Okej.
<laughs> Ja spierdalał.
<laughs>
Zobaczył nas i taki, takiego dyla zaczął dawać.
Tak, o kurwa.
<laughs> O! Zabije mnie.
O, masz? Dobra.
Zajewaliście.
Nie ma, nie ma broni chyba, co?
Miał, uspa.
O, kamienia lecę.
O. Nie, a to ci niespodzianka. Myślisz, że tu się zlutujesz? O kurna, się zmaskował. Jaki ziom. Ja pitole, ale bambior mi wszedł.
Ci pomogę tam.
Dobra.
Przez szafę.
Dobra. Nie ma i tu zbierania. O. A wiesz co, ziomek. Skończyło się. Chodź tu. No. Boże.
Ja jeszcze mam cooldown na tepa, więc y, lecę przeszukać tam przy nas, nie?
O kurwa, ja nie mam medów. Dobra, widzę go.
Biegnę goły z kobrą. Na golasa lecę.
Aha. Tylko ja nie mam medów.
Całą kobrą lecę, rozumiesz? Bo jestem największym chłopcem, rozumiesz? Nie boję się. Ile masz K D? B T W?
jeden dwadzieścia dziewięć, prawie jeden trzydzieści.
O, jesteś dobry.
Zielonek na moście.
Ty to robisz, taki dobry jesteś. Co?
Muszę cofnąć, nie wiem.
O.
Ała.
No, no bo masz siedemnaście H P. Poza tym mam jeszcze jeden, nie daj ci to.
Okej.
Kurwy, łapcie flesze. O kurwa! <laughs> Ale się odbiło niefortunnie. Skąd oni strzelali?
Z naprzeciwka.
O! Za drzewem się gdzieś kampi, skurwysyn.
O!
Z tamtej strony, z tamtej strony.
O!
<laughs> Tak, uważaj! Z tamtej strony, z tamtej strony. Jest za drzewem, skurwysyny.
Ale ci dojazd robię za to. <laughs> To bolało.
Jest w namiocie, w namiocie.
Dajesz ci radę.
Dwa <gasps> H P mi zostało! On mi wolnął łeb. Kurwa mać, ale pojeb.
<laughs> Ty jesteś pojebany.
Leczenie jakieś <laughs> by się przydało.
No to chodź.
O, ale mi wyjebał.
Także na dzisiaj to by było tyle. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego film filmu. Pamiętajcie, że we wtorek oraz sobotę będą się pojawiały cały czas filmy albo z Unturned, albo z innych gierek, nevermind. Eee, jeżeli wam się spodobał odcineczek, pamiętajcie, że możecie udostępnić suba. Was nic to nie kosztuje dosłownie, a mi naprawdę bardzo, bardzo to pomoże e, spełnić moje, można powiedzieć, małe marzenia, nawet duże w sumie, więc... A, i będzie mi miło przy okazji, bardzo będzie mi miło. <laughs> Także no, dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem. Na razie i cześć.